Hejka, tutaj Ami z Zającami i dzisiaj nagrywam dla Was krótki filmik jako unboxing tego właśnie lizaczka. To jest Surprincess, czyli tak jakby niespodzianka królewna. I zostało to zakupione w Action i kosztowało to, gdzieś tutaj macie cenę. No i co? Teraz przechodzimy już do otwierania. Ja nie będę tu otwierać, tylko na moim biureczku. No to co? Uwaga! Okej, widzowie, nie wiem, czy tak będzie dobrze widać, ale słuchajcie, jeszcze sobie to przesuniemy. Otóż zobaczcie, to jest mój nowy organizer z Action właśnie też. Tu można włożyć też telefon, no ale ja teraz nie mam jak. Mam też tu nowe pisaczki właśnie też z Action. Czekajcie, może wam pokażę, o. No ale teraz, w każdym bądź razie, przechodzimy do tego lizaczka, czy nie wiem, coś takiego. No i słuchajcie, gdzie to jest otwarcie? Gdzie my tu mamy otwarcie? Chyba tutaj. W końcu mam mój nowy statyw, więc no, pierwszy raz go używam na odcinek. Dobra, ja to otworzę i zaraz do was wracam. Okej, kochani, jednak mi się udało. Więc odpakowywujemy to. Wow! To było bardzo drastyczne. Więc tak, nie wiem, czy to też odklejamy, ale na razie może zostawmy to. No i opakowanie, bardzo ładne. Ma tu takie nawet wyżłobienie. No i teraz odkręcamy to. Ojej, czy to się da jakoś odkleić? Dobra. Okej. O wow! Czy to jest Arielka, widzowie? OMG! Czekajcie. O wow! Tu mamy chyba, czekajcie, ojejku. Tu mamy chyba Aurorę, tak mi się wydaje. Tu mamy też Bellę. To jest na 100% Arielka, tylko jest inne imię. No i to pewnie jest Kopciuszek. A jeżeli resztę znacie też, to piszcie w komentarzach, które to są. Ale teraz tak, open the lollipop. Aha, dobra, to czekajcie. Czyli musimy to wszystko na siebie założyć? Okej, dobrze, że instrukcję, kochani, przeczytałam. Bo inaczej to by była masakra. No kurde, dobra, odczepiłam to jakoś. I teraz mamy to wszystko. Aha, czyli to chyba tak się zakłada. Pyk. I chyba to miało być tak, ale czekajcie, widzowie. Zerkniemy sobie. Dobra, no to miało być tak. Teraz tak, to jest Arielka, raczej na 100%, ale jeszcze sobie zobaczymy. Jedyna tu ma takie czerwone włosy, więc przyczepiamy jej to, czekajcie. Czekajcie, bo muszę mój statyw... O, dobra. Tak będzie widać. Kurczę.
Ogólnie to mega polecam dla fanek księżniczek Disneya, ale czekajcie, bo ja tego w ogóle przyczepić nie mogę. Aha, okej, czyli jej ręce się ruszają. Może to trzeba przykręcić jakoś. Dobra, widzowie, to trzeba było przykręcić. No więc tak, oto prezentuje się nasza księżniczka. Według mnie to się mega, mega opłacało. Ta księżniczka jest przecudna. No zobaczcie. I piszcie mi w komentarzach i zostawiajcie dużo lajków, jeżeli chcecie, żebym nagrała jeszcze jednej takiej laleczki właśnie unboxing. No i co? Widzimy się w następnym odcinku i pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, daniu lajka, udostępnieniu, skomentowaniu, wpadajcie też na mój drugi kanał Ami Gra i na mój trzeci kanał Amcia Toca Boca. No i co? U mnie jest... Piszcie w komentarzach, jaka jest u was godzina, bo u mnie jest godzina 20:26 i ten zegarek, o, gdyby ktoś nie widział, ten zegarek jest z Action i też gdzieś tu jest cena. Pyk, pięknie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!